Jeżeli jesteś fanem Gwiezdnych Wojen i nie do końca jasne jest dla Ciebie, co znaczy Star Wars High Republic, no to mówiąc najprościej, jest to zupełnie nowa era w świecie Gwiezdnych Wojen i tak naprawdę pomysł twórców Gwiezdnych Wojen, firmy Lucasfilm i Disneya generalnie na to, jaki powinien być ten kolejny duży rozdział w historii naszej ulubionej odległej galaktyki. I High Republic, czyli w polskiej terminologii spotkałem się jak na razie z tłumaczeniem Wielka Republika, chociaż książki nie są, z tego co wiem na ten moment, czyli początek lutego 2021, dostępne w polskiej wersji, a już zapowiedzieli wyjście w lecie drugiej serii kontynuacji tych opowieści, w tym na przykład tej książki, która jest tym takim, nazwijmy to, główną pozycją tej nowej serii wydawniczej, która być może kiedyś zostanie przełożona na filmy, natomiast to jest pierwsza część dla dorosłych. Oprócz tego są oczywiście też komiksy, są dla mniejszych i większych dzieci pozycje, natomiast ta książka, czyli Light of the Jedi autorstwa Charlesa Soule, to jest pozycja, która jest tą sztandarową pozycją numer 1 na liście właśnie nowości i w ogóle w ten sposób z pomocą tej książki Disney, Lucasfilm i generalnie twórcy Gwiezdnych Wojen chcą nam, czyli fanom, po prostu zaanonsować zupełnie nową erę w świecie Gwiezdnych Wojen i w tej erze powiem wam, że mogą wszystko zrobić dużo lepiej niż do tej pory, albo wszystko zepsuć. Fajne jest to, że po prostu mają praktycznie czystą kartę, ponieważ wraz z nadejściem tej ery High Republic cofamy się w czasie, z tego co rozumiem, jakieś około 200 lat, więc tak naprawdę jedyną postacią, którą będziemy kojarzyć w ogóle z dotychczasowych historii ze świata Gwiezdnych Wojen, będzie Mistrz Yoda, który w tym czasie jeszcze nie był takim ledwo żyjącym, małym zielonym staruszkiem tuptającym o lasce, ale prawdopodobnie właśnie w tych czasach, o których ta książka opowiada, to Mistrz Yoda jest no tak naprawdę u szczytu swojej mocy, siły, sprawności i bystrości umysłu. Ja tak naprawdę dopiero dzisiaj tą książkę dostałem, więc dzielę się z wami raczej tą informacją niż to jest jakaś moja recenzja, bo na tą przyjdzie czas, kiedy mam nadzieję, że przeczytam całą, a jeżeli nie przeczytam, bo być może mnie znudzi całkowicie, o tym też nagram film, żeby opowiedzieć wam, co z tej lektury wynikło. Na szczęście książka, pomimo tego, że jest gruba, ma tylko 300 kilkadziesiąt stron, więc nie sądzę, że zajmie mi to jakoś bardzo dużo czasu. Jeżeli obawiasz się tego, czy dasz radę czytać po angielsku, bo może nie czujesz się na siłach, to powiem tak, że że wydaje mi się z mojego własnego doświadczenia, że nie ma lepszego sposobu na naukę obcych języków niż właśnie próby czytania czy oglądania tego, co bardzo się lubi, zamiast po prostu korzystania z książek, które służą do nauki takiej suchej, zupełnie nieinteresującej. No i w takiej książce do angielskiego, nie wiem, uczysz się słówek o wakacjach, o tym, co powiedzieć na lotnisku. To jest sposób na to, żeby <laughs> szlifować angielski, ale to jest zupełnie historia na osobny film. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych wieści zarówno na temat tej książki, jak i w ogóle na temat tej nowej ery, którą jestem jak na razie bardzo zainteresowany, no to zapraszam do subskrybowania, bo dzięki temu nie przegapisz nowych filmów. No i widzimy się w następnym, prawdopodobnie skupionym wokół klocków Lego, bo tak naprawdę o tym głównie jest ten kanał, ale klocki Lego, Gwiezdne Wojny to jest tematyka, wokół której wszystko tu się kręci. Cześć!